Sprawdźmy, na ile dobrze jest poukładana Twoja firma. jeden. Czy masz jasno ułożone cele? I nie chodzi mi o takie cele na zasadzie zachcianek, dwukrotny wzrost, dwanaście miesięcy i tak dalej, chcemy mieć więcej klientów. Chodzi mi o konkretne rzeczy, czyli na przykład na ile w skali najbliższego kwartału chcemy wzrosnąć, na ile w skali najbliższego roku chcemy wzrosnąć. Czyli przykładowo w zeszłym roku mieliśmy piętnaście procent wzrostu, a w tym roku planujemy dwadzieścia pięć procent wzrostu. Jeżeli czegoś takiego nie masz, no to przechodzimy dalej, minus. Czy marketing i sprzedaż tworzą jasno poukładany system, gdzie jedna rzecz wynika tak jakby z drugiej, że nie ma ślepych zaułków, czyli każdy wie, co ma robić, są jasno określone definicje, role i zakresy, tak żeby wszystko sprawnie działało i współpracowało ze sobą. Jeżeli tego nie ma, no to minus. No i teraz najważniejsza rzecz. Czy masz określoną, użyteczną i używaną przez cały zespół klarownie nazwaną przewagę konkurencyjną, czyli tą unikalność, którą grasz na rynku, ten twój główny atut, diament. Jeżeli to nie zostało sprecyzowane, no to tutaj mamy trzeci minus. Więc jeżeli na większość tych pytań odpowiedź brzmi nie, to napisz w komentarzu realizację, a wyślę Ci jedenaście case study, w których zespół WBiznes podniósł sprzedaż, a które to zainspirują Cię do wprowadzenia zmian w marketingu i sprzedaży Waszej firmy.